Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Worms Armageddon New Edition. Z tej strony Ninja, rzecz jasna, a dzisiaj zagramy sobie w nasze kochane, sympatyczne robaczki po raz kolejny. Mamy misję Bazooka on the Rocks. Wydaje mi się, że będzie bardzo fascynująca, pełna adrenaliny, napięcia. Tak więc jest na co czekać, moi drodzy. O, jest, zapewniam was. Zaczynajmy misję, nie przedłużając więc. Dobrze, na Wormsy już cholernie dawno nie grałem i mam ochotę, jak nie powiem na co, bez skojarzeń, rzecz jasna, moi drodzy. Ale cóż, zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Mamy 30 sekund na start, no kurwa, broni tak w pizdu, że naprawdę jest z czego wybierać. Dobra, tu wybierzmy sobie, może spróbujmy jakoś tu przejść do góry. Może się jakoś uda w miarę fajnie tutaj przedostać. No kurczę, chciałem, żeby tam wyskoczył na tą zieloną trawkę, ale się nie udało. No dobrze, co ten kapitan tutaj będzie kombinować?
Wielkie dzięki!
Tak, wpadnij do wody, utop się! Kurwa, co za złomas. Bezczelny! Nie, nie, nie.
Dobry początek.
Nieładnie. Ale spokojnie, zabrał nam tak dużo punktów życia, jakby mógł, więc nic takiego się w sumie nie stało. Zróbmy sobie łyczka dobrej herbatki. O tak. Wejdźmy sobie teraz ładnie tutaj kulturalnie. I tutaj drugim robaczkiem powinniśmy już co nieco podziałać na majora. Wydaje mi się, że odstrzelimy mu łeb bazuką. To będzie bardzo dobra rekompensata za to, co tamten nam zrobił.
Gincie!
Bum! Daj! <laughs> Zobaczymy, czy zginie, zginie, zginie. <laughs> Zginął, oj tak.
Żegnajcie!
<laughs> Mój szatański plan wypalił. Nie spalił na panewce tym razem, oj nie, nie, nie. Kolejny kapitan planuje jakąś misję. Wykorzystuje siłę wiatru i ustrzelił bombozaura, ale nie powinien mu zabrać więcej punktów życia niż 40, zabrał mu tylko 35.
Pożałuję.
Homo nie wiadomo, co on tu może. W sumie niewiele może. Ale wyskoczył na grzybka. Więc może jakoś się tu przedostanie i będzie dobrym, powiedzmy takim supportem dla mojej drużyny. Rzecz jasna, supporty się przydają. I to no kurde, nie w tą stronę, marnujesz mi czas, ziomeczku.
No dalej!
Nie stoi na tym tak trochę niebezpiecznie. No ale dobrze, no.
Gincie!
Spróbujmy. Jest! Uhuhu. Trochę ich przysmażyło. Przez to zablokowałem im, tak że tak powiem, dostęp do moich robaczków.
Niech no cię złapie!
Tak więc niewiele mi będą mogli zrobić w następnej turze. Hi. Teraz my po cichutku tam podejdziemy i ładnie wystrzelamy. No tak, ustrzel sobie jeszcze w swojego, oberwij. Bardzo dobrze. Plan wypala póki co w 100%.
Zdrajca! Rozkaz!
Zdrajca. A ty co możesz?
On nic nie może, niech zginie! <laughs> Nie, tak szczerze powiedziawszy, opóźniałby tylko moją drużynę, więc niewiele mógłby zdziałać tak naprawdę.
Idiota!
I nie idiota, tylko to było świadome poświęcenie ku wyższemu celu.
Wielkie dzięki!
No cóż, no, czasem tak bywa, wybaczcie.
Gincie!
Wyobraźcie sobie misję ninja. I trzech... No tak. Wyobraźcie sobie taką misję ninja, kiedy to trzech wojowników wyruszyło na podróż, no i jednemu na przykład, nie wiem, skręciła się kostka, opóźnia całą drużynę, no cóż, gonią go, no to co mają zrobić? No kuźwa, zostawiali ciula albo go zabijali, no bo no przykro mi, no spieprzyłeś misję, no trudno, no nie mamy, to słuchajcie, no zginęłaby albo cała drużyna, albo jeden, no to takie życie, no. Życie Shinobiego jest trudne, życie ninja nigdy łatwe nie było, no i tyle w temacie. Dobrze, idziemy do góry. Siup.
No dalej!
I zabijemy sobie teraz... Ups, ups, ups. Fastem, fastem, fastem.
Ognia!
Jest, jest, jest! Oh! Epic facepalm! Ja nie mogę! Ale spokojnie. Wygramy to.
Gincie!
Wygramy. Nie, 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 nie. Uhuhu. Już trzeba tu uważać, żeby nam nie odstrzelił w tego, w tą beczułkę.
Masz za swoje!
Bo jak strzeli nam w beczułce, to może nie być za ciekawie. No teraz mamy nieco utrudnione zadanie, bo mamy tutaj dwóch do zabicia. A jak widzicie zresztą... Kurwa! To był już pech.
Zrzut!
No to robi się teraz już naprawdę niebezpiecznie.
Ognia!
Bardzo dobrze. Ninja powinien teraz załatwić sprawę tak jak należy. Ale jeszcze homo nie wiadomo wkracza do akcji. Oj, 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 zapomniałem o tobie. No dobra, szybko się postarajmy to jakoś przedostać, więc... Drużyno, działaj, działaj, działaj i zniszcz kapitana i tamtego. Ci nie muszą mieć specjalnie za dużo punktów życia. Ważne, żeby przeżyli we trzech. Jeżeli przeżyją we trzech, to będzie duża szansa na wygraną. Wręcz bym powiedział największa. Ten miał po prostu pecha, że wpadł na tą minę. To było nieświadome, no. Tak nie miało być.
No dalej!
Cholera jasna. No. Nie miało czasu.
Gincie!
Póki co moja drużyna przegrywa wbrew pozorom, ale nie, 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 nie. So fucking good.
Zdrajca!
Good move. Dobra, teraz ninja wepsnie się na szczyty gór i odstrzeli kapitanowi łeb.
Gincie!
No sami sobie oberwał, ale takie poświęcenie się z reguły opłaca.
Do zobaczenia.
<laughs> Giń. Całkiem ładnie, całkiem ładnie, moi drodzy. No tutaj z niego nie... A niego będzie banalnie zastrzelić, wystarczy strzelić po prostu w to tutaj. To on zginie, bo to ogień spadnie na dół i go zepchnie do wody.
Do zobaczenia.
Myślę, że nie powinno być z tym żadnych problemów. Zajmiemy się kapitanem. Ten dostaje jeszcze życie, no co za skurwysyn. To jest niesprawiedliwe. Kurczę, jak go tutaj tak ładnie zestrzelić? Cholerka. Może nie być takie łatwe, w szczególności, że mamy do dyspozycji bazukę.
Ognia!
Dobra, spróbuję tak. Ale nie wiem, czy zginie. Miejmy nadzieję.
Masz za swoje!
Jest!
Żegnajcie!
Perfekcyjna taktyka, Ninja, gratulujemy! Zostało do zabicia jeszcze jeden przeciwnik. Pozostał do zabicia.
Wielkie dzięki!
Powrota polszczyzna przede wszystkim. Dobrze. No wpadnij do tej wody w końcu, wpadnij, ułatwij mi życie. O nie, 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 granatem we mnie? O kurwa. No to teraz misja się na mnie co skomplikowała.
Pożałujesz!
Wiecie o tym doskonale, moi drodzy. Lepiej byłoby, żeby wiatr zadziałał na naszą korzyść. Kurwa. Spodziewałem się tego. Musimy się stąd jakoś wydostać. No bazuką możemy sobie teoretycznie wyrzeźbić teren. O nie, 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 nie. Hu, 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 hu. Ale w sumie ułatwiłeś mi sprawę. Zaraz łatwiej mi będzie zestrzelić ciebie. Jeżeli wiatr tylko zadziała na moją korzyść. W tym wypadku wiatr niestety nie działa na moją korzyść. Ale muszę tu wyrzeźbić sobie jakiś teren, żebym mógł się stąd wydostać.
Gincie!
Trudno, trochę oberwie.
A niech to!
Muszę tu jeszcze ze dwa ostrzały wydać, no chyba że uda nam się za pomocą wiatru posterować. Kurwa, nie, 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 nie. Uff, przy odrobinie szczęścia może sam by się zastrzelił.
Już po tobie! Rozkaz!
Błagam, wiatr w przeciwną stronę. Jest! Wiatr w przeciwną stronę. Utrzymaliśmy szansę. Teraz ninja, postaraj się tylko nie zmarnować, tylko się nie zmarnuj, tylko nie zmarnuj. Nie, to jest za mały wiatr, moi drodzy. On prawie nie będzie miał wpływu na to, co się będzie działo. Niestety, spójrzmy prawdzie w oczy. Dobra. Mamy wyżłopienie z tej strony. Spokojnie, ninja jest skryty. Nawet w wypadku nalotu niewiele by mu się stało. Ten wiatr musiałby działać mniej więcej na takim poziomie jak teraz, albo ciut mniejszy. Bardzo ładnie, dokop się do mnie, dokop, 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 tylko mi pomożesz. <laughs>
Rozkaz!
Wiatr w przeciwną stronę? No nie, no to jest dalej za mało. To nam nic nie da. Kurczę. A jakby... Czekajcie. I have a good idea.
Kurczę, ninja oberwał. Cholera. Ajajaj, chyba przeżyje.
Zdrajca!
Uff. Dobra, przeżył. Jest okej.
Ognia!
Przy odrobinie szczęścia sam się rozwalisz, sam się rozwalisz, błagam, sam się rozwal, rozwal się sam, no proszę.
Pudło! Rozkaz!
Kurczę, to jest adrenalina w Wormsach, ja nie mogę. Naprawdę. Wbrew pozorom gra może jej dość dużo wytworzyć. Spróbujmy tu wyskoczyć może, chociaż nie ma takiej możliwości oczywiście. Ech. Przedostańmy się więc tutaj, spróbujmy strzelić raz jeszcze.
No dalej!
Do góry.
Gincie!
Ej, mam pomysł. Mogę się teraz tu przedostać teoretycznie.
Ups!
Zrobię sobie małe wyżłopienie niżej. Przez to będę mógł wyskoczyć do góry, do góry. Wyjdę na sam szczyt i rozwalę tego gnoja.
Gincie!
Jest!
Oj, oj, oj,
Kurwa, nie, ty miałeś spaść na dół. Ty... Jest, jest. Cholera.
Idiota! Rozkaz!
No nieźle. Cholercia. Misja robi się naprawdę ciekawa. W szczególności teraz. Dobra, mamy wyżłopienie. Powinno się udać tam teraz wydostać. Ewentualnie jeszcze raz trzeba będzie bazuką tam strzelić.
Pudło!
Ninja postara się załatwić tą sprawę w następnej turze. Miejmy nadzieję, że mu się to uda. Uwaga, uwaga, uwaga. Co kapitan planuje? Tak, wpadnij do wody, wpadnij do tej wody. Dobra. Ninja wkracza do akcji. Przygotujmy się więc na szybkie zakończenie sprawy.
Pudło!
Go! Dobra, zero, no mistakes. Krótko mówiąc, zero pomyłek. No mistake assassin. O. Cholera, chyba będzie trzeba jeszcze jedno wyżłopienie tutaj zrobić. Błagam, wyskocz mi tam, no wyskocz mi tam. Kurwa. No nie wyskocz. Ale lipa, moi drodzy, ale lipa.
No dalej!
Oj, oj, oj.
Gincie!
Teraz już się nam uda. <laughs> Kurwa.
Pudło!
Być może jeszcze raz trzeba będzie strzelić. Trzeba będzie jeszcze raz strzelić, <laughs> trzeba będzie. Ale jeżeli przetrwamy do kolejnej tury, wystrzelimy i będziemy mieli jednego robaczka do dyspozycji, to gwarantuję wam, że wygraliśmy ten mecz.
Ups!
Musimy to wygrać, musimy, musimy, musimy. Homo nie wiadomo, proszę. Nie zawiedź mnie, tylko odstrzel tą bazuką tą kurę. Jest! No to wygrana jest już w naszych rękach. Tylko on nie ma i tak możliwości, żeby się tutaj przedostać. No bazuką nie nawet nie zabiłby nas. A ten kurwa kolejne punkty życia, tylko kolejne uderzenie bazuką musi być tak celne, żeby on spadł do wody. W przeciwnym wypadku może być naprawdę niebezpiecznie. No nie.
Kurde, myślałem, że zrobi recolla i strzeli perfekcyjnie w niego.
Pudło!
Cholerka, jeżeli on jest tak tam skampiony...
Rozkaz!
Szczerze powiedziawszy, niewiele mi to da, jak tam pójdę. Mogę się co najwyżej sam zabić. Ojojoj, a tego bym nie chciał. Na żadne skarby na świecie. Nie wiem, czy nie lepszym rozwiązaniem będzie pakowanie na niego tutaj non-stop. To wiem, może wyjdzie to na lepsze. No czekajcie, no spróbujmy, więc w takim razie bazuki mamy nieograniczoną ilość, nieograniczoną, no dobra. Puh, hu, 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 hu. No dobra. Strzelamy. Postaramy się tak do niego przebić. Jeżeli bym podszedł od góry, to niewiele by mi to dało. Mógłbym wystrzelić, ale on by się bardziej tylko zakopał. A mi chodzi o to, aby spadł do wody.
Ognia!
Jest!
Idiota!
No przy odrobinie szczęścia mógłby teraz spaść do wody przy wystrzeleniu, ale mimo wszystko boję się. Boję się, że tak by się mogło nie stać.
Gincie!
Cholerka, dość niebezpieczne to wszystko. I gramy, że tak powiem, ze śmiercią w sumie. No ale dobrze, postarajmy się, postarajmy się.
Pudło!
Jeden wystrzał jeszcze i powinniśmy się do niego przekopać. Wtedy będzie trzeba wytrwać jakąś turę. Chociaż jedną.
Ognia!
Dobra, easy. Teraz na spokojnie, ninja, pomyśl.
Pudło!
Wystrzel, schowaj się na dół. Jeżeli schowie się na dół, nie, to on tam może spaść przy kolejnej turze. Przy odrobinie szczęścia jakoś go... Dobra, idź tam. Go, go, go! Zrobiłem to po to, żeby skupić sztuczną inteligencję mojego wroga, żeby wystrzelił w ninja. Jeżeli wystrzeli w ninja, zrobię pełen otwór na to, aby komu nie wiadomo mógł wkroczyć do akcji. <laughs> Dobrze. Tak kombinujesz. Ja mogę... No kurwa, nie powtórzę teraz tak akcji. Cholera jasna. Robiło się nie za ciekawie. Muszę to przeczekać. Zrobię tutaj wnękę z góry i nieco go przywalę. Krótko mówiąc, przywalę mu nieco. No dobrze. Kurde, ninja też oberwał, cholerka. On przetrwał do kolejnej tury. Jak przetrwa do kolejnej tury, to zwycięstwo jest w naszych rękach. Ejdź! Jak to dobrze mieć takie zasłonki. Dobra, teraz ninja. Przy odrobinie szczęścia można nawet strącić go do wody. Przy odrobinie szczęścia. A jego będziemy teraz potrzebowali naprawdę. Dobra, ninja.
Ognia!
Działaj!
Ojej!
Jest, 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 kurwa! Dobra.
Masz za swoje!
To mamy otwartą przestrzeń. Ważne, żeby dotrwać do kolejnej tury. Jeżeli do kolejnej tury przetrwamy chociaż jeden robaczek, to zwycięstwo jest w naszych rękach. On strzeli w kogoś.
Gincie! Oj! Niech no cię złapie!
Już nie żyjesz.
Rozkaz!
Już nie żyjesz, mój drogi. Kurde, mimo wszystko przydałoby się wziąć to życie. Nie wiem, czy teraz zaryzykować, spróbować wziąć to życie, czy też nie. Cholera jasna. Nie, wezmę to życie, wezmę to życie. To życie może się okazać kluczem do wygranej.
Wielkie dzięki!
Jest. Plus 20 punktów do pyrzeta. Cholera, być może za poświęceniem udałoby się tak. No dobrze.
Ognia!
Kapitanie, ninjo.
Oj!
Wybaczcie mi! Kurwa. Nie, śmierć ninja nie może pójść na marne.
Zdrajca! Do zobaczenia.
Cholera. Ojojoj. Adrenalina rośnie, moi drodzy. Jesteś, co się teraz wydarzy, co się teraz wydarzy, co się teraz wydarzy. Żeby on przeżył, żeby on przeżył, żeby on przeżył.
Gincie!
Cholera. Cholera.
Masz za swoje!
Kurwa.
Żegnajcie!
O ja cię kręcę, moi drodzy, co za epicki pojedynek. Było tak blisko. No cóż, szczerze powiedziawszy, nie chce mi się kręcić jeszcze raz tego odcinka, dlatego też przejdę sobie tą misję w ramach mojej prywatnej rozgrywki. W każdym bądź razie myślę, że odcinek wam się podobał. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Hej!